Freedom, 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 freedom over me. And before I be a slave, I'll be buried in my grave, hey, yes, and go home to my Lord and be free.
What we would like to do is change the world by crying out unceasingly for the rights of workers, of the poor, of the destitute.
To, co chcemy zrobić, to zmienić świat, wołając o prawa pracowników, biednych i wykluczonych.
We can throw our pebble in the pond and be confident that its ever-widening circle will reach around the world.
Możemy wrzucić nasz kamyk do stawu i mieć pewność, że jego coraz szerszy krąg dotrze do całego świata.
I think sometimes we really feel very, very small, and in feeling our smallness, we can start to despair, and we choose to do nothing very often when glaring injustice or unkindness or apathy occurs around us.
Myślę, że często czujemy się zbyt mali i to uczucie może nas doprowadzić do rozpaczy. Często wybieramy bezczynność w obliczu rażącej niesprawiedliwości, jawnego zła czy apatii.
And I think that this reminds us that we are empowered as children of God to do something, and that we're obliged as children of God to do something.
Cytat ten przypomina nam, że jako dzieci Boga jesteśmy upoważnieni do działania, a nawet do tego zobowiązani.
Uważana przez wielu za jedną z najbardziej wpływowych postaci amerykańskiego chrześcijaństwa XX wieku, Dorothy przeszła na katolicyzm w wieku 30 lat. Wraz z Francuzem Peterem Morinem założyła katolicki ruch robotniczy, dzieło szczególnie owocne w przyjmowaniu i służbie ubogim. Jako matka, pisarka i dziennikarka Dorothy była kobietą niestrudzenie i odważnie walczącą z ubóstwem, wykluczeniem, wojną oraz niesprawiedliwością społeczną i rasową. Wybrała coś, co nazywała rewolucją serca. Największym wyzwaniem obecnie jest, jak doprowadzić do rewolucji serca, rewolucji, która musi zacząć się od każdego z nas. Dorothy zaprasza nas dzisiaj do postawienia miłości w centrum naszego życia, naszych myśli, naszych działań. Zasługuje na to, by się zatrzymać, poznać ją nieco bliżej, dać się zaskoczyć, wzruszyć, odważyć się, tak jak ona, marzyć o bardziej sprawiedliwym, bardziej pokojowym, bardziej braterskim świecie.
Dorothy urodziła się w skromnej rodzinie wyznania episkopalnego w 1897 roku w dzielnicy Brooklyn w Nowym Jorku. Jej ojciec był dziennikarzem sportowym, bardzo zajętym swoją pracą, a matka opiekowała się dziećmi. Była trzecim z pięciorga dzieci. Miała dwóch starszych braci, młodszą siostrę, z którą była bardzo zżyta, i młodszego brata. Wczesne życie Dorothy można określić jako dość burzliwe.
Her father was a journalist, and she ended up becoming a journalist as well, along with her two older brothers.
Jej ojciec był dziennikarzem i ona w końcu też nim została, podobnie jak jej dwaj starsi bracia.
They were all writers.
Wszyscy byli pisarzami.
And they moved to San Francisco when she was quite young, and she experienced the San Francisco earthquake as an 8-year-old.
Gdy była jeszcze dzieckiem, rodzina przeniosła się do San Francisco. Mieszkała tam w momencie trzęsienia ziemi. Dorothy miała wtedy 8 lat.
Trzęsienie ziemi nawiedziło miasto San Francisco w środę 18 kwietnia 1906 roku. Wstrząsy biegły wzdłuż uskoku San Andreas. Pozostało ono jedną z największych katastrof naturalnych, jakie nawiedziły to duże amerykańskie miasto. Około 250 tysięcy osób zostało wtedy wysiedlonych, a 3000 zginęło.
She watched her mother practice the works of mercy, taking care of everyone during this terrible disaster, feeding and clothing people coming across the bay where the worst of the earthquake happened.
Widziała, jak jej matka praktykowała dzieła miłosierdzia, troszcząc się o wszystkich podczas tej strasznej katastrofy. Wszystkich tych ludzi, którzy przybyli z drugiej strony zatoki, gdzie zniszczenia były największe, jej matka karmiła i ubierała.
Rodzina Dayów została też dotknięta tym kataklizmem, a ich dom uszkodzony. Ojciec Dorothy, John Day, stracił pracę wskutek trzęsienia ziemi. Rodzina postanowiła przeprowadzić się do Chicago, aby rozpocząć nowe życie. Dorothy część swojego dzieciństwa i dorastania spędziła więc w Chicago.
And she then went to college. And while she was there in college, she had previously been interested in Christianity, but she became much more interested in socialism and those who were working for a different kind of world.
Potem poszła na studia i choć w przeszłości wykazywała zainteresowanie chrześcijaństwem, teraz zainteresowała się socjalizmem i tymi, którzy pracowali nad budową innego świata.
Gave up interest in Christianity.
Zrezygnowała z chrześcijaństwa, bo wydawało się jej ono mało istotne.
Didn't seem relevant to her.
She didn't have much money. She went hungry in order to buy books to read.
Nie miała zbyt wiele pieniędzy, więc zrezygnowała z posiłków, aby móc sobie pozwolić na książki.
And that's where she met some very prominent authors. She met them through their books, their writings, Jack London,
Wtedy też poznała z lektury kilku wybitnych autorów, jak Jack London, Upton Sinclair, którzy opisywali straszne warunki kapitalizmu w Stanach Zjednoczonych.
Upton Sinclair, people who were writing about the horrible conditions of capitalism in the United States. So she had a taste of what poverty was in this country.
Miała już więc pojęcie, jak wygląda bieda w tym kraju.
She left college after a couple of years and went back to New York City and began working for radical journals, socialist and left-wing newspapers.
Kilka lat później porzuciła studia i wróciła do Nowego Jorku, gdzie zaczęła pracować dla radykalnych, socjalistycznych i skrajnie lewicowych gazet. To był początek jej kariery dziennikarskiej.
That's when she began her work as a journalist. Her friends were all radicals.
Wszyscy jej przyjaciele byli radykałami i pacyfistami.
They were all against war. They were all striking for social justice.
Często strajkowali w imię sprawiedliwości społecznej. Dorothy Day została aresztowana w Waszyngtonie, gdy demonstrowała na rzecz praw wyborczych kobiet i odsiedziała 10 dni w więzieniu.
She was arrested in Washington, D.C., protesting for the right of women to vote. She was in jail for 10 days.
Ruch sufrażystek, który rozpoczął się w Anglii w 1903 roku, rozprzestrzenił się na Stany Zjednoczone. Po długiej walce amerykańskie kobiety uzyskały prawo do głosowania na poziomie krajowym w 1920 roku.
As a young woman, she tried to find her way.
Jako młoda kobieta próbowała odnaleźć swoją drogę.
Had an unfortunate love affair and experienced the horrors of abortion, and met my grandfather, found some healing there, and gave birth to my mother, which was something that very much brought her close to God.
Miała nieszczęśliwy romans i doświadczyła okropności aborcji. Potem poznała mojego dziadka i znalazła pocieszenie u jego boku. Następnie urodziła moją mamę, co znacznie przybliżyło ją do Boga.
W 1924 roku Dorothy poznała Williama Forstera Butterhama, z którym przeprowadziła się na Staten Island, gdzie kupiła domek. Urodziła córkę Teresę Tamar. Doświadczyła głębokiej radości i zaczęła się znowu modlić, czytając Biblię i o naśladowaniu Chrystusa.
She began to find herself praying, and she began to think about having her child become a Catholic.
Modląc się, zaczęła myśleć o tym, że jej córka mogłaby zostać katoliczką.
She really was impressed by Catholics because they seemed to take their faith all the way very seriously and made demands on them.
Katolicy imponowali jej, bo zdawali się traktować swoją wiarę bardzo poważnie i konsekwentnie. Uwielbiała czytać pisma mistyków, kochała też Eucharystię, sakramenty i liturgię.
And she loved the kind of reading about the mystics, and she loved the Eucharist and the sacraments and the kind of liturgy.
Chodziła do kościoła, słuchała i czytała Nowy Testament.
She would go into churches and listen, read the New Testament.
Chciała więc, aby jej córka została ochrzczona i postanowiła zrobić to samo i zostać katoliczką.
And she found herself wanted her daughter to be baptized, and then decided that she should become baptized herself, become a Catholic.
Ojciec jej córki był anarchistą i ateistą i nie chciał słyszeć o małżeństwie.
And her husband, her the father of her child, was an anarchist and atheist and didn't want to have anything to do with marriage.
Dorothy czuła, że jeśli chce żyć swoją wiarą, musi się od niego oddzielić i tak też się stało.
So she felt that to become a Catholic, she had to separate from him.
To było bardzo bolesne.
So she did.
Wciąż miała nadzieję, że partner zmieni zdanie i nadal pisała do niego namiętne listy miłosne, próbując nakłonić go do poślubienia jej.
Very, very painful. Now, she still hoped that he would change his mind. And she kept writing him these passionate love letters, trying to persuade him to marry her, change his mind.
Ale to nic nie dało.
She didn't.
Następnie spędziła 5 lat zastanawiając się, co chce zrobić ze swoim życiem, pisząc artykuły, podróżując po kraju.
So she spent 5 years, just trying to figure out what to do with her life, writing articles, traveling around the country.
Et Dorothy Day va couvrir une manifestation à Washington, une manifestation communiste.
Dorothy Day idzie osłaniać demonstrację w Waszyngtonie, demonstrację komunistów.
Et lors de cette manifestation, elle va dire, mais où est l'église?
Podczas tej manifestacji powie sobie, gdzie jest Kościół?
Cette église qui est supposée être avec les pauvres, où est-elle?
Ten Kościół, który ma być z ubogimi, gdzie jest?
Elle n'est pas là, il n'y a aucun catholique.
Nie ma go tam, nie ma żadnego katolika.
Et donc, à Washington, elle va aller prier à la cathédrale d'Immaculée Conception et elle va dire, Dieu, j'ai besoin d'un signe.
Tak więc w Waszyngtonie pójdzie modlić się w katedrze Niepokalanego Poczęcia i powie: Boże, potrzebuję znaku. Potrzebuję, abyś pokazał mi sposób, w jaki mogę połączyć moje pragnienie sprawiedliwości społecznej i moją wiarę.
J'ai besoin que tu montres une façon pour moi de combiner mon désir de justice sociale et ma foi.
And then she goes back to New York, and she finds this Frenchman, Peter Morin, waiting for her.
W końcu wróci do Nowego Jorku, gdzie spotka pewnego Francuza, Petera Morina, który na nią tam czekał.
Someone had given her name to him, thought they had similar ideas.
Ktoś mu o niej powiedział, więc uznał, że mają podobne poglądy. Zaczął z nią rozmawiać o pomyśle rozpoczęcia pewnej inicjatywy z pomocą gazety, a ona zdała sobie sprawę, że to jest dokładnie to, czego szukała.
And he begins to tell her about this whole idea that she start a movement through newspaper. And she realizes that this is exactly what she's been looking for.
Po swoim nawróceniu i opatrznościowym spotkaniu z Peterem Morinem, Dorothy Day założyła katolicki ruch robotniczy i zdecydowała się oddać swoje życie w służbie najuboższym. Ruch ten, który miał się znacznie rozwinąć, pomógł wielu ludziom podczas wielkiego kryzysu w Stanach Zjednoczonych po krachu giełdowym w 1929 roku, który pogrążył kraj w nędzy. Zakładając swoje dzieło, wybrała postawienie Chrystusa w centrum codziennego życia, z Eucharystią, lekturą Pisma Świętego i naśladowaniem życia świętych.
Peter Morin va lui donner ce qui va devenir la base du Catholic Worker, en fait.
Peter Morin przekazał jej to, co stanie się podstawą ruchu katolickich robotników.
Donc, ce qu'il dit, c'est qu'il va falloir des maisons d'hospitalité pour loger les pauvres.
Mówił, że potrzebują domów gościnnych, aby zakwaterować ubogich, potrzebują gazety i okrągłych stołów do dyskusji oraz powrotu do pracy u podstaw.
Il va falloir un journal, des tables rondes de discussion et un retour à la terre.
And it was Peter's program that birthed the Catholic Worker movement.
To właśnie program Petera dał początek katolickiemu ruchowi robotniczemu.
And it was, the Catholic Worker was born in crisis, the Great Depression, where capitalism was not working.
Ruch ten narodził się w czasach kryzysu. Wielki kryzys był czasem, kiedy kapitalizm nie działał.
There was a great collapse, an internal displacement of so many people in this country.
Nastąpiło wielkie załamanie. Wiele osób zostało przesiedlonych na terenie kraju. Życie Dorothy Day jest głęboko związane z historią Stanów Zjednoczonych.
So her life is deeply embedded in the history of the United States.
Wielki kryzys, zwany również kryzysem gospodarczym lat 30., to okres w historii świata od krachu giełdowego w 1929 roku do II wojny światowej. Był to najważniejszy kryzys gospodarczy XX wieku, charakteryzujący się silną deflacją i eksplozją bezrobocia. W 1932 roku liczba bezrobotnych w USA sięgnęła 13 milionów.
So in 1933, May 1st, the first issue of the Catholic Worker is published.
1 maja 1933 roku ukazał się pierwszy numer Catholic Worker i ludzie zaczęli się gromadzić, przyłączać i zapoznawać z ideami pisma.
And people begin to gather around and join her and try to find out about the ideas in the paper. And that led to a house of hospitality, she called it, sort of a shelter, a home in the city, where they would give out food to the hungry and they could give some housing to some people.
Doprowadziło to do powstania czegoś, co Dorothy nazwała domem gościnności, schronieniem w sercu miasta, aby dać jedzenie głodnym i zapewnić dom niektórym. Ten dom stał się również miejscem spotkań, w którym można było dyskutować i omawiać związek między wiarą a działaniami społecznymi.
And it became also a meeting place to discuss ideas and how faith was connected to social action.
So the New York Catholic Worker Community has all three parts.
Wspólnota Catholic Worker w Nowym Jorku składa się z trzech elementów. Mamy dwa domy w mieście.
We have the houses in the city, two houses, right, where we do hospitality.
To tam praktykujemy gościnność i podajemy gorące posiłki.
We do a hot meal, but we also do people living with us as well who would formerly be homeless.
Ale mamy też byłych bezdomnych, którzy mieszkają u nas.
And then we also are responsible for putting out the newspaper, which is called the Catholic Worker, which is the original newspaper that Dorothy started.
Jesteśmy też odpowiedzialni za wydawanie gazety Catholic Worker, tej samej, którą założyła Dorothy. Trzy domy współpracują ze sobą i pomagają w opracowywaniu pomysłów na publikacje oraz w wysyłaniu gazet.
And we collaborate, all three of the houses participate in the process of coming up with the ideas that go into the paper and mailing it out and all that stuff.
Nie tylko mamy dwa domy w centrum miasta, ale mamy także farmę o nazwę Peter Maurin Farm, która znajduje się około półtorej godziny na północ od miasta.
And then not only do we have the two city houses, we also have a farm, Peter Maurin Farm, which is about an hour and a half north of the city, which is part of our community, which is supported by the same individuals who support the two city houses.
Jest to również część naszej społeczności i jest prowadzona przez tych samych ludzi, którzy prowadzą dwa domy w centrum.
Ce qu'elle a dit, c'est « What we need is a revolution of the heart », une révolution du cœur.
Dorothy powiedziała, potrzebujemy rewolucji serca. I myślę, że to jest to, czego potrzebujemy w dzisiejszych czasach.
Et je pense que c'est ça qu'on a réellement besoin de nos jours, c'est changer notre cœur, changer comment on reçoit les autres, comment on perçoit les autres.
Zmiany naszego serca, zmiany tego, jak odbieramy innych, jak postrzegamy innych.
Et ça, c'est quelque chose que tient Peter Maurin, c'est si on veut changer le monde, ça commence par soi-même.
I to jest coś, co przejął od Petera Maurina. Jeśli chcesz zmienić świat, to zacznij od siebie, a zmieniając siebie, możesz zmienić innych.
Et en changeant soi-même, on pourra ensuite changer les autres.
So revolution of the heart means a complete change of heart, a change of life, and sort of surrendering yourself to Christ in service and love and hope and charity overall.
Rewolucja serca oznacza całkowitą zmianę serca, zmianę życia i całkowite oddanie się Chrystusowi w służbie, miłości, nadziei i w miłosierdziu.
And so this means, putting others before yourself and seeing where exactly you can serve.
To oznacza stawiać innych przed sobą i dokładnie widzieć, gdzie można im służyć. I oczywiście każda osoba ma inne miejsce i każda będzie zaskoczona, gdy je odkryje.
And again, that looks different for every person. And it's probably going to surprise every person too. It might not be the service that you always thought that you can give.
Może to nie wyglądać jak służba, o której myślałeś, ale jeśli jesteśmy otwarci na Boga i pozwolimy Mu dokonywać w nas zmiany, to myślę, że nie możemy być rozczarowani i myślę, że będziemy mieli większy wpływ na tych, którzy nas otaczają.
But if you're open to God in your life and allowing him to change you from within this time, then I don't think that we can be disappointed. And I think that's going to have a bigger impact on people than we knew.
But Dorothy was a 20th century mystic and saint, and she withdrew like Jesus did to be alone, to pray.
Dorothy była dwudziestowieczną mistyczką i świętą. Wycofywała się na samotną modlitwę jak Jezus.
She would often sit in front of the Eucharist and write.
Często siedziała przed Najświętszym Sakramentem i pisała.
And she practiced daily Mass. She practiced all of the basics of being a Catholic, and that was her sustenance.
Codziennie chodziła na mszę i praktykowała podstawy katolickiego życia. To był jej pokarm.
She and Peter envisioned that Catholic workers would attend Mass daily together as the basis for what would keep them strong and keep them focused, the body of Christ.
Ona i Peter mieli pomysł, aby członkowie Catholic Worker chodzili codziennie razem na mszę świętą, aby była ona filarem, który utrzyma ich w sile i w skupieniu. Rzeczywistość mistycznego ciała Chrystusa, fakt, że wszyscy jesteśmy członkami siebie nawzajem, to było coś, co Dorothy zrozumiała bardzo wyraźnie.
We are all one of another. The mystical body of Christ is something that Dorothy very clearly understood.
For me, what Dorothy offers all of us all the time, really, is the way that she held
Dla mnie to, co ukazuje nam Dorothy, to sposób, w jaki łączyła rzeczy, które wydają się nam przeciwstawne.
things that one might find opposing, right?
Miała radykalne poglądy polityczne, a jednocześnie codziennie szła na mszę.
So she had very radical politics, but she also went to Mass every day. So she was a very traditional Catholic in many ways and a very radical thinker in other ways.
Była z jednej strony bardzo tradycyjną katoliczką, a z drugiej radykalną myślicielką. Niektórzy mówili, w jednej ręce trzymała Biblię, a w drugiej gazetę.
Some people have said, she held the Bible in one hand and the newspaper in the other hand.
But for me, she also held tradition.
Według mnie trzymała się tradycji i życia świętych, a także patrzyła w przyszłość.
She held the lives of the saints. And she also kind of looked forward.
Czyli patrzyła w tył, ale również w przód.
So she looked back, she looked forward. She held things, intellectual ideas together.
Łączyła intelektualne idee i sytuacje, które mogły wydawać się bez wyjścia, i rozważała je wszystkie z wielką dozą nadziei.
She held situations that might seem hopeless in a space of hope. You can read in her writings that things were often difficult, the world was often at war, and yet she would come back to this narrative of the body of Christ, or, of the possibility of change, and our participation, everybody's participation in that.
W jej zapiskach można przeczytać, że sprawy często miały się źle. Świat był często w stanie wojny, a jednak ona wciąż wracała do tematu ciała Chrystusa i możliwości zmiany, której autorem może być każdy z nas.
So I find her to be a very hopeful person who also lived through many struggles.
Uważam, że jest to osoba pełna nadziei, choć przeszła przez wiele prób. Jej optymizm nie jest więc naiwny.
And so her hopefulness isn't a sort of pie in the sky hopefulness.
To optymizm zakotwiczony w rzeczywistości, zakotwiczony w przeszłości i w ideach.
It's a very grounded hopefulness, grounded in the past, grounded in ideas.
Poza działaniem w Catholic Worker Movement, Dorothy próbuje poprzez swoje pisma i działalność obudzić świadomość w świecie naznaczonym wojną. Liczne konflikty toczące się w XX wieku dają jej wiele okazji do świadczenia o swoim pacyfizmie.
Later in the 1930s, her pacifism is expressed most explicitly during the Spanish Civil War and then World War II.
Później, w latach 30. okaże ona swoje pacyfistyczne nastawienie jeszcze wyraźniej podczas cywilnej wojny w Hiszpanii, a następnie podczas II wojny światowej.
Then in the 1950s, she becomes known for her protests against nuclear war.
W latach 50. daje się poznać w czasie manifestacji przeciwko wojnie jądrowej.
The civil rights movement is going on.
Ruch obrony praw cywilnych jest w pełnym rozkwicie i nagle Dorothy staje się świadomością i sumieniem nowego pokolenia.
And suddenly Dorothy is sort of becomes a kind of conscience of a new generation. Dorothy and the Catholic Worker were always interested in the civil rights issue and the
Dorothy oraz gazeta Catholic Worker zawsze interesowały się sprawą praw cywilnych oraz walką Afroamerykanów o sprawiedliwość prawa i to od samego początku istnienia Catholic Worker.
struggle of African Americans for justice and civil rights, going back to the very early issues of the Catholic Worker. In the 60s, in particular, she gave great support and attention to the civil rights movement and made many tours of the South writing about the civil rights struggle.
Szczególnie w latach 60. Dorothy dała wielkie wsparcie i poświęciła wiele uwagi obronie praw człowieka i wielokrotnie przebywała z wizytą na południu, aby opisać te problemy.
From 1955 to 1961, there were air raid drills in New York City, once a year.
W latach 1955-1961 w Nowym Jorku raz do roku odbywały się ćwiczenia alarmów lotniczych, podczas których należało schronić się na stacji metra lub podziemiach budynku, w którym się akurat przebywało.
Everyone in the city had to go into a subway or into the basement of the building that they were in, and clear the streets, because the state was saying that if there is a nuclear holocaust, a nuclear blast on the city, attack on the city, everyone's got to be safe, so they go underground.
Ulice musiały być puste. Rząd mówił, że w razie ataku jądrowego wszyscy muszą znaleźć się w schronach.
And in fact, Ammon Hennacy and Dorothy Day said this is psychological warfare against the American people,
Dorothy Day i Amon Hennessy odpowiedzieli, że chodzi tu o wojnę psychologiczną skierowaną przeciwko ludności amerykańskiej i że jeśli w razie ataku jądrowego ludzie schronią się w podziemiach metra, to będzie to ich grobowiec.
and that if they were to go into the subway and they would be hit in a nuclear blast, people would be in their graves.
So they very quietly went into a public park and refused to go underground and held signs.
Spokojnie zatem udawali się do parku publicznego, odmawiali zejścia pod ziemię i nieśli transparenty w ramach pokojowej manifestacji.
It was a very peaceful protest. And they were put away.
Jeśli się nie mylę, Dorothy Day znalazła się za to w więzieniu na 30 lub 60 dni.
Dorothy Day did, if I'm correct, 30 days or 60 days in prison for that. And they did it, like I said, it was once a year this happened, 7 years in a row, they went to a park and sat down.
Kontynuowali oni swoje pokojowe manifestacje przez 7 lat podczas każdego ćwiczenia alarmu lotniczego.
However, in the fourth year, there was a new member of the War Resistance League that came to town, and he said, listen, this is wonderful to do.
W czwartym roku pewien nowy członek z ruchu War Resisters League powiedział: słuchajcie, to co robicie jest wspaniałe, ale trzeba pójść bliżej uniwersytetów, aby zainteresować tę młodzież.
It's perfect pacifism, but we need to go to the colleges. We need to get the young people interested. And so the fourth year, they had 500 people join them.
I tak w czwartym roku do manifestacji dołączyło 500 osób, piątego 1000, a szóstego 2500 osób.
And the fifth year, they had 1,000 people joining them. The sixth year, they had
I to nie tylko w parkach, ale także w wielu innych miejscach w mieście.
2,500 people join them. But they not only joined them in the park, they joined them at several different locations throughout the city.
I wygrali.
And they won.
Rząd zaprzestał ćwiczeń związanych z nalotami powietrznymi.
The government shut down the air raid drills.
Była to zatem niezwykle zwycięska kampania pokojowa.
It was a remarkably successful, peaceful campaign.
The FBI is the Federal Bureau of Investigation, and it had a reputation, especially in the 50s and 60s, for also monitoring what they called sort of subversive or un-American activities,
FBI oznacza Federalne Biuro Śledcze. W latach 50. i 60. mówiono, że szpiegują oni coś, co nazywali praktykami wywrotowymi lub antyamerykańskimi. Według nich wszyscy radykałowie pracowali dla Rosji, byli antyamerykańscy i niebezpieczni.
because they saw that all radicals must be working for Russia and be anti-American, dangerous radicals. And during the Cold War, there were many, many laws that were passed to
Podczas zimnej wojny wydano mnóstwo rozporządzeń i praw mających na celu próbę wykorzenienia wszelkich radykalnych działań i ideologii.
try to suppress radical activity and beliefs. The FBI was following Dorothy Day all the way back to the 1940s.
Okazało się, że FBI śledziło Dorothy Day od lat 40.
I found a document from J.
Odnalazłem dokument wydany przez J.
Edgar Hoover, who was the famous, very anti-communist director of the FBI over many decades.
Edgara Hoovera, sławnego antykomunistycznego dyrektora FBI, pełniącego tę funkcję przez kilka dekad.
He spied on Martin Luther King and many other radicals, and saying that Dorothy was,
Szpiegował on Martina Luthera Kinga i wielu innych działaczy. Działania Dorothy zdawały się wskazywać, że świadomie lub nieświadomie pozwala się ona wykorzystywać komunistom.
her activity strongly suggests that she is consciously or unconsciously being used by the communists. And she was put on an index, a list of people to be detained, arrested, imprisoned in the event of a national emergency.
Została wpisana na listę osób do zatrzymania lub uwięzienia w wypadku ogłoszenia stanu wyjątkowego.
Well, never, never came to that, but it was interesting to see that she rated that
To nigdy nie nastąpiło, ale interesujące jest stwierdzić, że ona i jej radykalizm budziły tak wysokie zainteresowanie i tak duży niepokój.
degree of attention and concern about her radicalism. They didn't really know how to understand how someone could be that radical and concerned for peace and justice and also be a sincere, devout Catholic.
Nie udawało im się zrozumieć, jak ktoś może być tak radykalny i tak zaangażowany w sprawę pokoju i sprawiedliwości, jednocześnie będąc szczerą i gorącą katoliczką.
Dorothy was Very active in the peace movement, of pacifism, of gospel nonviolence, and she would often pray and fast for peace.
Dorothy działała oczywiście bardzo aktywnie w różnych ruchach pacyfistycznych, wyznających ewangeliczną walkę bez przemocy.
But I think fundamentally for me, her message is that, when we can be so overwhelmed by such a global crisis, by something that seems so massive <laughs> and beyond our control, there is something that each one of us can do, even just, saying a prayer we trust is helpful, right?
Często modliła się i pościła w intencji pokoju. Myślę, że jej głównym przesłaniem jest to, że kiedy czujemy się przytłoczeni przez jakiś kryzys światowy o wielkim zasięgu, kryzys, który wydaje się być ogromny i wymyka się spod wszelkiej kontroli, to jest coś, co każdy z nas może wtedy zrobić. Nawet jeśli jest to tylko modlitwa, która, jak wierzymy, naprawdę przynosi pożytek.
So you don't feel that you have to turn away or go into despair because there's nothing you can do.
Zatem nie mamy się od problemu odwracać i pogrążać w beznadziei, myśląc, że nic nie możemy zrobić, ponieważ każdy z nas jest częścią przemiany.
But each one of us is part of the change. It's going to come about when more of us join the movement.
Będzie to widoczne, kiedy więcej osób dołączy do naszego ruchu. Ten gest, jaki możemy uczynić, będzie inny dla każdej osoby.
And that looks different also for each person. Maybe some person can donate some supplies.
Ktoś może dostarczyć pożywienie, ktoś inny stać przed konsulatem, a inny napisać list.
Maybe someone can go and, stand outside of a consulate. Maybe someone can write a letter.
Trzeba po prostu odkryć, do czego jesteśmy powołani.
You kind of have to discover what that is in your life.
Dorothy uczy nas, że ty też możesz coś zrobić, że jesteś ważny, ważna, że jesteś częścią rozwiązania danej sytuacji.
But for me, Dorothy teaches that, you can do something, you matter, you are part of the solution.
She was not a stranger to conflict. She openly protested the Vietnam Wars and tried against the continual war crimes committed in America and abroad.
Konflikty nie były jej obce. Otwarcie protestowała przeciwko wojnie w Wietnamie i demaskowała zbrodnie wojenne popełniane w Ameryce i za granicą.
The message of gospel nonviolence, I think, doesn't get enough press sometimes.
Wydaje mi się, że ewangeliczne przesłanie o niestosowaniu przemocy nie jest traktowane z wystarczającą uwagą.
We love and receive into our bodies a God who said that you should turn the other cheek when someone strikes you, and that if someone presses you into service for 1 mile, you should go for 2, and who ultimately gave his body and his life for people who spit on him and beat him and imprisoned him and stripped him naked in public.
Kochamy i przyjmujemy do naszego ciała Boga, który powiedział, że jeśli ktoś uderzy nas w policzek, należy nadstawić drugi, a jeśli ktoś każe nam iść kilometr, mamy pójść dwa. Ostatecznie On sam oddał swoje ciało i życie za ludzi, którzy go opluwali, bili i publicznie obnażyli.
And I think that's extremely challenging.
To bardzo trudne dla nas jako wierzących i świadków.
It's extremely challenging as a believer. It's extremely challenging as a witness.
Krzyż jest zgorszeniem i szaleństwem. I myślę, że autentyczne świadectwo chrześcijańskie także takie jest, przynajmniej czasami.
The cross is a stumbling block and folly. And I think that authentic Christian witnesses too sometimes.
Pod koniec swojego życia, a także pośmiertnie, Dorothy Day otrzymuje liczne dowody uznania i nagrody za swoją działalność. Otrzymała na przykład nagrodę Pacem in Terris w 1972 roku w samym środku zimnej wojny. Nagroda ta przyznawana jest corocznie na pamiątkę encykliki Pacem in Terris papieża Jana XXIII osobom działającym na rzecz sprawiedliwości i pokoju na świecie. W latach 70. Dorothy zaczyna odczuwać zmęczenie i pozostawia innym odpowiedzialność za swoje dzieło. Umiera 29 listopada 1980 roku w wieku 83 lat w wyniku zatrzymania akcji serca w swojej rezydencji Mary House, mając u boku córkę Tamar.
The readings for the Mass were chosen, I were from St.
Pośród czytań wybranych do mszy jest rozdział 25 Ewangelii Świętego Mateusza, gdzie powiedziano:
Matthew's Gospel, the 25th chapter, in which he talks about when I was hungry, you fed me, when I was thirsty, you gave me drink, and praying that what you do for the least of these, you do unto me.
Byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili.
And that's one of the foundational scriptural passages for the Catholic Worker, as well as the Sermon on the Mount.
Jest to jeden z dwóch fragmentów stanowiących fundament Catholic Worker wraz z kazaniem na górze.
Those are the two key passages. However, in the homily, I just, even though that was proclaimed, that gospel, I preached on the idea of truth.
Jednak podczas homilii skupiłem się wyłącznie na idei prawdy i na tym fragmencie z Ewangelii Świętego Jana, kiedy Piłat spotyka się z Chrystusem i zapytuje go w niemal cyniczny, sarkastyczny sposób: cóż to jest prawda?
The scene in St. John's Gospel where Pilate confronts Christ, questions him, take it in almost a cynical, sarcastic way, and he says to Christ, what is truth? And I took that as the theme to preach about Dorothy's life, that she
Wybrałem ten temat, mówiąc o życiu Doroty, gdyż ona szukała prawdy, a prawda ucieleśnia się w Chrystusie.
was seeking truth, and truth is incarnate in Christ.
When Pope Francis visited the United States, he addressed Congress in 2015, and he mentioned Dorothy among four exemplary Americans, people who lived in America in modern times and who we should emulate.
Podczas wizyty w Stanach Zjednoczonych w 2015 roku papież Franciszek, zwracając się do Kongresu, wymienił Dorothy pośród czworga wzorcowych Amerykanów żyjących w czasach współczesnych, których mamy naśladować.
And the four that he mentioned were Dorothy Day, Thomas Merton, Dr.
Wymienił wtedy Dorothy Day, Thomasa Mertona, Martina Luthera Kinga i Abrahama Lincolna.
Martin Luther King Jr., and Abraham Lincoln. So to be considered among such company is really pretty remarkable.
Być wymienioną pośród tak wielkich nazwisk to coś naprawdę niezwykłego.
I think that Dorothy represents in an extraordinary way a model of holiness for the world today.
Myślę, że Dorothy wspaniale ukazuje model świętości dla dzisiejszego świata.
She's really a saint of the spirit of Vatican II and the
Jest naprawdę świętą w duchu Soboru Watykańskiego II i Gaudium et Spes, konstytucji duszpasterskiej o Kościele we współczesnym świecie.
Gaudium et Spes, the Pastoral Constitution on the church in the modern world. She represents the church in the modern world, a world of violence, of struggle for workers, of options for the poor in solidarity with victims of injustice.
Reprezentuje ona Kościół w dzisiejszym świecie, świecie przemocy, trudności w środowiskach robotniczych. Kościół, w którym wybiera się preferencyjną opcję na rzecz ubogich, w duchu solidarności z ofiarami niesprawiedliwości. Jest to święta, która przenika przez każdą sztuczną barierę uczynioną pomiędzy światem religijnym, tak zwanym światem Kościoła, a światem zwyczajnych mężczyzn i kobiet.
She is a saint who transcends any kind of artificial barrier between the sort of religious world, church world, and the world of all men and women. She, in a very special way, I think embodies the understanding of the mission that Pope Francis has brought to the church, or has elevated in the church, of a poor church for the poor, that goes out to the margins to touch the wounds of Christ, those who are on the peripheries, those who are on the margins, a church that is not afraid of getting dirty because it's out on the streets.
W bardzo szczególny sposób wciela ona w życie rozumienie misji, jaką papież Franciszek wniósł do Kościoła, Kościoła ubogiego, Kościoła dla ubogich, który wypuszcza się coraz dalej, aby dotknąć ran Chrystusa, dotknąć tych, którzy znajdują się na obrzeżach, którzy są na marginesie społeczeństwa. Kościoła, który nie boi się ubrudzić, kiedy wychodzi na ulicę.
Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 25, wersety 35, 36 i 40b. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Panie, za przykładem Dorothy Day prosimy Cię, abyśmy także my byli tymi, którzy niosą jedność i braterstwo w miejscach naszego życia. Obdarz nas łaską troski o najbiedniejszych, którzy są wokół nas, oraz śmiałością i odwagą zaangażowania w to, co służy sprawiedliwości i pokojowi. Powierzamy Ci miejsca niesprawiedliwości społecznej i rasowej, a także konflikty w naszych dzielnicach, w naszych krajach. Panie, przyjdź z pokojem, Twoją radością, Twoją łaską do tego świata. Niech Twoja dobroć daje się poznać na tej ziemi.